Orbt X L. A ja tak tylko na chwileczkę wskoczyłem. E, cześć. Jestem pan Piotr, a to jest pan Piotr, czyli ja tutaj. E, dzisiaj chciałbym wam pokazać prościutką grę. Pewnie jak na to patrzycie, to macie flashbacki z Wave, ale uciekłem od tego koszmaru. Końca gry nie ma i do usranej śmierci gibasz jak debil i omijasz cokolwiek jest na twojej drodze, zbierając drobniaki. Czyli jak żul. Proszę bardzo. Przyszedłem zrecenzować tym razem grę o tytule Orbt X L. Nie przejęzyczyłem się, to jest Orbt, a nie Orbit. Teraz jak o tym pomyślę, to śmierdzi mi kawą z mordy. To chyba właśnie Orbit się kupowało, żeby na te plamy po kawie, nie? Żeby, żeby ich nie było. Dajcie mi chwilę. Idziemy kupić Orbit. Naszym głównym zadaniem teraz jest się nie zabić. Nie mogę zmienić biegu, ale jest za lekko. O kurde. To jest na najniższy bieg włączone. Na najniższym biegu muszę jechać. Na najniższym biegu. O, wypierdzielę się tutaj jak nic. Okej. Będzie dobrze. Będzie dobrze. Nikt się nie przewróci. Nie wpadnie na żadne kupsko. Będzie dobrze. O matko, ale slalom, ale slalom. Nie wywalę się, nie wywalę się. O, kicia, kicia! Tam jest kicia. Tam jest kicia. Tam jest kicia. Dogonik idzie. Jest kicia. Jest kicia. Biegnie. Nie wierzycie mi, pewnie Photoshop, kurde, to jest kicia. O, tam jest druga kicia. Co to się zrobiło? Jest druga kicia. Ciekawe, czy wejdę do domu w takim razie.
O. Okej. No, całe szczęście. Przynajmniej to jest otwarte. E, na czym to ja... E, a ta, e, he. Gra jest i w ogóle, recenzja. Głównym zadaniem w orbt X L jest unikanie planet, które wlatują do czarnej dziury, do której też staramy się nie wpaść. To w sumie tyle. E, dziękuję za uwagę. Ja sobie wezmę gumę. Ale <laughs> dobra, ta, tak serio to naprawdę wciągająca gra. Pomówmy o rozgrywce. Kurde, wiedzieliście, że gumy są miętowe? Rozgrywka. Klikasz przycisk, żeby twoja planeta oddaliła się od czarnej dziury i puszczasz, żeby poddała się sile grawitacji i zaczęła się przybliżać do otchłani nicości. Ale pozostanie daleko od centrum akcji nie przyznaje ci tyle punktów, ile byś dostał za trzymanie się jak najbliżej akcji. Im bliżej trzymasz się czarnej dziury, tym szybciej zdobywasz punkty. Kiedy przelecisz blisko innej planety, za to również dostajesz punkty bonusowe. Do tego możesz zbierać power-upy, które dodają ci jeszcze więcej punktów. Ale po co ci się śpieszyć tak z tymi punktami? Wystarczy siedzieć daleko od czegokolwiek i powoli, kurde, czekać, aż będzie pierdyliard punktów. Otóż nie. Im dłużej trwa rozgrywka, tym więcej planet poleci w twoją stronę, niezależnie od tego, ile masz punktów. Więc im szybciej zdobędziesz dużo punktów, tym lepiej. Bo jak będziesz już na etapie, kurde, stu punktów dopiero po dziesięciu minut, to coś nie, nie da rady. Nie da rady. W dziesięć minut ty nie przetrwasz. Nie ma opcji. To ja mam wodę tutaj. Jeszcze ciekawiej robi się, kiedy pojawiają się planety o specjalnych właściwościach. Niektóre zmieniają się w inne czarne dziury, niektóre, gdy wpadną do mrocznej szczeliny, zmieniają kierunek, według którego się obracasz, albo powiększają czarną dziurę. A potem pojawiają się te skurkowańce, które też się obracają. Wypalać mi stąd, to jest moja mroczna szczelina moja. A za punkty możesz sobie kupować inne planety. Chciałem, żebyście o tym wiedzieli, bo ta... A, mam do was jeszcze grę. Yy, bierzcie shota za każdym razem, kiedy powiem czarna dziura w tym filmie. Bo chyba jest tego sporo, ale nie jestem pewien.
Jasne, jasne, najlepiej, będzie tutaj widzów upijał. Alkohol osiemnaście plus i w ogóle.
Muzyka! Muzyka jest kozacka. Im dłużej siedzisz w jednej rozgrywce, tym lepsza staje się muzyka. Ta. To jest zdanie. Z- zwykle kiedy zdobywam sześćdziesiąt punktów, to już takie mm, wchodzi i o, jak ja lubię ten moment. No ale w grze są dwa utworki. Fajnie by było, gdyby się losowały jakieś różne te muzyczki, ale zostajemy przy jednej muzyce w menu i drugiej podczas rozgrywki. Eee, ta, tr- trochę szkoda. Ale i tak e, przyjemnie się słucha, przynajmniej tego jednego utworku z rozgrywki. Jakoś tak ciężko mi się Ciężko mi się nagrywa teraz tak. Jakoś cholera, jakby mi się w głowie kręciło. Chyba będę... Ja wezmę jeszcze jedną gumę. Jeszcze jedną gumę. Okej, teraz mogę nagrywać. Grafika jest kolorowo i ślicznie. Nie podobają mi się niektóre planety do odblokowania, bo są po prostu brzydkie. Ale są też inne takie fajne, czyli na przykład ta Gwiazda Śmierci albo Plombus, który zmienia kolor czarnej dziury na zielony, nawiązując do serialu animowanego Rick and Morty. Bardzo fajnie. Yy, minimalistycznie, stylowo, pasuje, pasuje do tej gry i tyle. Cholera, wezmę jeszcze jedną. Ale do... <coughs> Ale dobra ta guma. O kurde. A więc nadeszła chwila na ocenę. Za tyle, ile ta gra kosztuje na Steam, to całkiem nieźle. Nagrałem się przez sto osiem minut. Zdobyłem wszystkie osiągnięcia. Ta, yy, nieźle. Taka gra fajnie działa, kiedy chcecie walczyć na przykład z kolegami czy, czy koleżankami. Jesteśmy, ta, yy, współcześni, dwa tysiące dziewiętnasty rok i nie skupiamy się tylko na jednej płci. Chociaż nadal nie wierzę w istnienie kobiet. Ta gra nada się idealnie na taką jakąś godzinkę gry, zabawy, może na Sylwestra albo krótką przerwę w jakimś, nie wiem, w jakiejś pracy. Powinienem jeszcze wspomnieć, że y, gra jest ta, też y, ta wersja na telefon, ale jest bardziej upośledzona i znacznie bardziej wolę wersję na peceta. I... O! Wiecie na co pora? Pora na... na gumę. Mm. Na gumę. Biorąc to wszystko pod uwagę, daję tej grze ocenę kozaczek. A teraz wybaczcie, ale jakoś tak się, tak się dziwnie poczułem. Cześć kamerzysta. Jakoś wszystko się rusza. Nie wiem, nie wiem czy tak... O, nie, nie wiem, czy tak powinno być. Uff. Schody, <laughs> schody, schody, o, schody, o, schody. O. Schody? Aha. Halo. Gdzie jest, gdzie jest moja, moja puszeczka? W sensie taki puszek, ale taka, taka puchata puszeczka. Halo? Puszek? Puszek? Halo? Co, coś się dzieje? Halo, Puszek? Puszek? Gdzie jest Puszek? O! Puszek! Puszek!